Czy Twoje dziecko ma otwartą buzię, podczas gdy nic nie mówi? Może w nocy, może w dzień? Zapraszam Cię do obejrzenia tego filmu. Nazywam się Agnieszka Kaproń, jestem surdologopedą, pracuję głównie z dziećmi z wadami słuchu i z opóźnionym rozwojem mowy. Dzisiaj powiemy sobie o czymś bardzo ważnym, tym razem do rodziców film, a mianowicie o otwartej buzi. Czy obserwujesz u swojego dziecka właśnie otwartą buzię podczas snu? Może zdarzyć się też chrapanie, może zdarzyć się ślinienie poduszki albo y, takie y, bardzo duże pragnienie, y, czy w środku nocy, czy rano. Jeśli to zauważyłeś albo zauważyłeś, że w dzień, gdy dziecko na przykład ogląda książeczkę, e, bawi się jakąś zabawką, nie mówi nic i nie śpiewa, a ma otwartą buzię, uchyloną e, lub znacznie bardziej widoczne otwarcie, to nie jest to normą, czyli tak nie powinno być. W spoczynku, kiedy osoba dorosła czy dziecko nie mówi, nie śpiewa, e, powinno mieć to dziecko buzię zamkniętą. Dlaczego tak czepiamy się tej otwartej buzi? Zaraz o tym opowiem. Także zastanów się, czy któreś z tych objawów jest widoczne u Twojego dziecka. Dlaczego to jest takie złe? Jakby, bo przecież może mieć otwartą buzię i dlaczego nie, tak? Co my się tego tak czepiamy? A dlatego, że taka otwarta buzia może powodować po pierwsze zwiększone ryzyko przeróżnych infekcji. No dobra, następna rzecz. E, może powodować nieprawidłową pozycję spoczynkową języka. Może się przyczyniać, o tak, do nieprawidłowej pozycji spoczynkowej języka. Co to oznacza? Że język zamiast być u góry, leży płasko na dnie jamy ustnej. No i co z tego? A to z tego, że może to przyczyniać się do powstania wielu wad wymowy, bardzo trudnych do usunięcia, międzyzębowość, tak? Czyli język leżący płasko bardzo łatwo może się wysunąć między zęby i możemy mieć safę i sarenkę, czyli ten język może nam między zęby wchodzić. Więc międzyzębowość, ale oprócz tego, oprócz wad wymowy, może powodować także wady zgryzu, bo język zamiast być odpowiednio ułożony właśnie u góry, leży płasko i pewne struktury nieprawidłowo mogą się kształtować, powodując wady zgryzu. A więc co mamy? Mamy częste infekcje, wady wymowy, wady zgryzu, ale także może to powodować, jakby tutaj jest powiązane z torem oddechowym i może nasze dziecko mieć nieprawidłowy tor oddechowy, co też łączy się z wadami wymowy, łączy się z częstymi infekcjami, także stanowi to pewną taką całość.
Po co fundować wiele lat terapii logopedycznej e, później, wiele wizyt ortodontycznych? Po co, jeżeli możemy zapobiec temu? I teraz y, może to być naprawdę prosta, banalna rzecz. Czyli może to być po prostu pewien nawyk. Czyli nasze dziecko nie ma żadnych innych trudności i okazuje się, że po prostu było często chore i po chorobach został taki nawyk tego nieprawidłowego na przykład toru oddechowego i wtedy ta buzia jest otwarta, pozycja spoczynkowa języka może być też nieprawidłowa i jakby cała ta lawina różnych trudności. Może to być nawyk, gdzie jak szybko wychwycimy go, to możemy fajnie domknąć buzię bardzo szybko działaniami takimi bardzo prostymi, logopedycznymi, oddechowymi między innymi, czy jakieś masaże sobie dodamy. Generalnie może to być bardzo szybka, łatwa sprawa. Może to być też objaw bardzo poważnych trudności, takich jak związanych z migdałkami, z przerostem migdałka i z różnymi innymi trudnościami, także w obrębie właśnie takich fizjoterapeutycznych dziedzin, czyli z obniżonym na przykład czy nieprawidłowym napięciem naszego dziecka i wieloma różnymi innymi aspektami, czyli mogą to być banalne rzeczy, ale także bardzo poważne trudności. I my jako rodzic nie zdecydujemy o tym, jakby i nie robimy tego na własną rękę, że sprawdźmy, co to jest, jakby sami sobie, nie, tylko należy udać się do specjalistów. Do jakich specjalistów się udajemy, gdy widzimy, że dziecko ma nieprawidłowo, właśnie nieprawidłowy tor oddechowy, czy właśnie ta buzia jest uchylona, tak? No bo może jako rodzic nie wiemy, czy oddycha prawidłowo, czy nie, widzimy uchylona buzia. Co możemy zrobić? Pójść do dwóch specjalistów jako takich priorytetowych pierwszych, logopeda i laryngolog. Logopeda sprawdzi ze swojej strony, czyli sprawdzi budowę i funkcjonowanie narządów artykulacyjnych i tor oddechowy, a laryngolog sprawdzi, co się dzieje w środku, czy właśnie może te migdałki, może coś tutaj. Także i sprawdzi logopeda i laryngolog i po takiej podwójnej diagnozie będziemy mieli tutaj oczywistą sprawę, co się dzieje i co możemy zrobić. Oczywiście ci specjaliści mogą jeszcze wysłać na przykład do fizjoterapeuty czy do innego specjalisty, jeżeli zobaczą potrzebę, na przykład alergologa, ale tak głównie w większości przypadków jednak będzie to logopeda i laryngolog i to będą albo właśnie te logopedyczne trudności, albo laryngologiczne, albo zwykle połączone i dzięki współpracy dwóch specjalistów będziemy w stanie osiągnąć no tutaj i prawidłowy tor oddechowy, domknąć tę buzię I pamiętajmy też, że nie robimy tego na siłę. Mówię o domknąć buzię. Jeżeli domkniemy ją na siłę, czyli będziemy robić jakoś siłowo to, że tak, w jakikolwiek sposób nam przyjdzie do głowy, to nie, nie, nie. Bo jeżeli dziecko ma jakąś pewną przeszkodę i będzie to na przykład migdał i ma trudności z tego powodu, z nieprawidłowym torem oddechowym, z otwartą buzią, jak my domkniemy buzię, to możemy domknąć dziecku możliwość czerpania odpowiedniego powietrza, także nie, nie zamykamy jej na siłę, tylko właśnie idziemy do specjalistów, sprawdzamy dlaczego i wtedy faktycznie dobieramy odpowiednie ćwiczenia, czy to będą ćwiczenia oddechowe, masaże logopedyczne, mogą to być, myślę, że te dwie główne dziedziny, ale też są takie metody jak taping, takie podmetody, można by powiedzieć, logopedyczne, nie tylko logopedyczne. Także tutaj już specjalista dobierze ze względu na trudności, które dziecko ma. Także pamiętajmy, że otwarta buzia w spoczynku nie jest normą. Oddychanie buzią w spoczynku, kiedy po prostu tak, śpimy, siedzimy, bawimy się, też nie jest normą i należy to skontrolować. Może to jest błahostka, z którą się rozprawimy, wiecie, na kilku wizytach logopedycznych, a może to jest coś poważnego, gdzie będzie musiał działać i laryngolog, i logopeda i będzie to trwało kilka miesięcy czy dłużej, ale tego sami jako rodzic nie ustalimy, należy udać się do specjalistów. Pamiętajmy, że zawsze, gdy coś nas niepokoi, idziemy do specjalistów, do lekarzy, do logopedów, do fizjoterapeutów, no, w zależności od tego, jakie to są nieprawidłowości, trudności, żeby właśnie skonsultować się i oni jeszcze wysyłają do innych specjalistów, jeżeli widzą taką potrzebę. Do zobaczenia w kolejnym filmie o dziewiątej w niedzielę.